Dobra, ludzie, właśnie sobie byłem sprawdzany na Dragonie, nie? Bo tu jakąś huzunkę włączyłem, potem mi się wyszło z Minecrafta, zmieniło wersję, co nie? I se tak gram. Byłem na sprawdzeniu przed chwilą i chłop mi powiedział, że bana dostanę. Ale nic u mnie nie wykrył. Powiedział tylko, że za brak współpracy, a ten brak współpracy skończył się tym, że miałem słabego neta. I przez przypadek mi się lognęło z serwera, nie? I no, ja czekam na tego bana. XD. Czekam na bana. Kiedy? No nawet nie mogę jeszcze pisać. O. Zbanowany tymczasowo z powodem brak współpracy z administracją. Ban minie za 200. <laughs> Jezu, ludzie, nie mogę. Dobra, siema.